Branża sama w sobie, mam powiedzieć, że jest w przyzwoitej kondycji. Nie ma w tej chwili ani wielkiej hossy, ani kryzysu. Jesteśmy trochę w okresie przejściowym, jeżeli chodzi o pozyskanie środków unijnych na fundusze, na inwestycje. Więc mamy do czynienia troszkę z finalizacją ostatnich zamówień z poprzednich funduszy dotacji i oczekujemy wszyscy w branży na to, co się wydarzy. Natomiast branża budowlana delikatnie, ale wykazuje przyrosty, także jesteśmy optymistami co do przyszłości branży i do tego, co się wydarzy za chwilę. Ja myślę, że już od kilku lat wszelkie imprezy targowe w branży budowlanej troszkę zmieniły swoją formułę i targi przestały być miejscem do sprzedaży, targi przestały być miejscem, w którym my jako firma, czy też podejrzewam, że nasi konkurenci też sprzedajemy. Jest to bardziej pokazanie się naszym partnerom biznesowym, tym obecnym i tym, którzy będą w przyszłości, żeby będąc tutaj, oglądając sobie, co się w branży dzieje, mogli również zobaczyć swojego dotychczasowego partnera albo zobaczyć, co się dzieje u innych partnerów. Chcemy po prostu tutaj zaprezentować się, co się u nas do tej pory dzieje, jak wyglądamy dzisiaj, co planujemy jutro, pokazać nasze zmiany, pokazać, z czego można wybierać obecnie, z czego będzie można wybierać za chwilę. Czyli prezentacja produktu, prezentacja firmy i to jest chyba główny cel. Znaczy ofertę mamy bardzo, bardzo przekrojową, tak jak nasza firma, no my nie zamykamy się tylko do maszyn. Maszyna to jest jeden z elementów strategii, jeden z elementów, na które my sprzedajemy. My sprzedajemy, nasze maszyny traktujemy jako nośniki osprzętów, czyli również sprzedajemy wszelkie osprzęty do naszych maszyn, ale nie tylko do maszyn JCB. Sprzedajemy osprzęty do wszystkich maszyn, sprzedajemy osprzęty i urządzenia samofunkcjonujące, niezależnie. Sprzedajemy opony, sprzedajemy mnóstwo części i materiałów eksploatacyjnych, ale również tutaj na targach pokazaliśmy nasze maszyny używane, ponieważ jest duże zainteresowanie na rynku maszynami używanymi. My te maszyny mamy, posiadamy, udzielamy również gwarancji tym maszynom, więc tu też pokazaliśmy i tu akurat może jest ewenement, bo tu coś sprzedaliśmy. Tu się już maszyna, która była na wystawie, już się sprzedała.